Nowenna do Matki Bożej Szkaplerznej. O duchowe odrodzenie Kościoła. Modlitwa zawierzenia Kościoła Matce Bożej Szkaplerznej Jana Pawła drugiego. Najświętsza Dziewico, Twojemu matczynemu sercu powierzam Kościół, pasterzy i wiernych. Ty, która jesteś matką prawdziwego życia, naucz nas być świadkami Boga żywego, miłości silniejszej niż śmierć, przebaczenia, co odpuszcza winy, nadziei, co spogląda w przyszłość. Święta Maryjo, Matko Nadziei, Najświętsza Dziewico z Karmelu, osłoń swoim szkaplerzem jak tarczą opieki miasta i wsie, łańcuchy gór i morze, mężczyzn i kobiety, młodzież i dzieci, starców i chorych, sieroty i cierpiących, wiernych synów Kościoła i zabłąkane owce. Spraw, aby wszyscy ludzie wszystkich krajów, uznawszy swoje wspólne pochodzenie, odnosili się do siebie z szacunkiem i kochali, jak przystało dzieciom jednego Ojca, w Jezusie Chrystusie, naszym jedynym Zbawicielu i w Duchu Świętym, który odnawia oblicze ziemi na cześć i chwałę Trójcy Przenajświętszej. Amen. Dzień piąty, jedenastego lipca. Za zakony kontemplacyjne. Właśnie dlatego karmelici i karmelitanki wybrali Maryję na swą patronkę i matkę duchową i mają zawsze przed oczyma i w sercu Najświętszą Maryję Pannę, która prowadzi wszystkich do doskonałego poznania i naśladowania Chrystusa. Jan Paweł drugi. Providentialis Gratiae Eventus. Maryjo, oddaję Ci dziś członków zakonów kontemplacyjnych. Proszę, aby ci, którzy już tu na ziemi umarli dla świata, stali się prawdziwym świadectwem, że dla Chrystusa warto poświęcić wszystko. Proszę, by byli wierni swoim regułom życia, by byli wytrwali w modlitwie i by budowali wspólnoty zakonne, osadzając je na miłości braterskiej. Błogosław wszystkim przełożonym zakonnym i wymódl im siłę do wypełniania ich powołania.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Matko Boża Szkaplerzna, módl się za nami.